No cześć! Dziś zakupy filmowe. Będzie oczywiście miks gatunkowy, a więc mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie tutaj coś dla siebie. No to co? Zaczynamy. Zacznijmy sobie od paru filmów z lat dziewięćdziesiątych. Już dobrze wiecie, jeśli jesteście ze mną dłużej, że ja tę dekadę uwielbiam. Nie tylko ze względów sentymentalnych, ale też dlatego, że odmieniła oblicze kinematografii. Tak możemy powiedzieć, bo powstało wtedy mnóstwo, mnóstwo filmów, które bardzo mocno zarysowały się właśnie w tej historii, ale też mają rzeszę swoich fanów. Można powiedzieć, że te filmy nadały inny kierunek yy, trochę rozwoju właśnie kina. Yy, są to tytuły na przykład takie jak Lęk, Lęk pierwotny, Oczy szeroko zamknięte, Cienka czerwona linia, więc tutaj mamy Event Horizon jeszcze był, więc tutaj naprawdę tych gatunków jest sporo. Nawet już nie wspominam o Braveheart, bo, no bo to jest oczywiste, a ja ten film już mam na swojej półce, więc dzisiaj nie będę o nim opowiadać, ale ja go uwielbiam. No i tutaj celowo nie mówię o paru tytułach, bo właśnie one się zaraz tutaj u mnie pojawią. No to co? Zacznijmy sobie od pierwszego tytułu, którym jest film Kontakt. Możemy powiedzieć, że wręcz taki legendarny film. Kino science fiction wiecie już dobrze, że ja bardzo lubię, więc tego tytułu nie mogło tutaj zabraknąć. Kojarzy mi się z moim dzieciństwem, ale też nie tylko z tego względu postanowiłam go mieć, bo uważam, że jest naprawdę świetnie zrobiony, stoi na bardzo wysokim poziomie. Też trzeba brać pod uwagę, że to były jednak lata dziewięćdziesiąte, więc technologicznie to wszystko stało na innym poziomie. Ale tutaj prezentuje się doskonale, to wszystko jest wyważone, bardzo dobrze pokazane, świetne aktorstwo, naprawdę tutaj wszystko jest na swoim miejscu. Muszę Wam powiedzieć, że jeśli chodzi właśnie o te efekty specjalne, no to tak sobie myślę zawsze, że jeśli czegoś nie umie się pokazać naprawdę dobrze, to lepiej tego w ogóle nie pokazywać. No niestety patrząc na te najnowsze filmy science fiction, no twórcy nie wyznają chyba takiej zasady. Wiadomo, mamy tutaj już S G I, tak, mamy zaawansowane te wszystkie metody obrazowania tych wszystkich zjawisk, chociażby właśnie tych dziejących się w kosmosie i tak dalej. No i myślę, że naprawdę mnóstwo twórców wyszłoby na tym o wiele lepiej, gdyby nie wychodzili nawet jakoś mocno poza ramy tego, co na przykład było w filmie Kontakt, i na tym się skoncentrowali, zamiast używać jakichś fikuśnych metod, nowinek technologicznych, które wyglądają fatalnie według mnie na, na ekranie. Więc no, e, no cóż, no, dajcie mi znać, czy Wy też tak, e, tak to odbieracie.
Moi drodzy, jeśli chodzi o film Kontakt, tutaj właśnie to wszystko zostało świetnie pokazane i mimo tego, że nie mamy tutaj jakichś nie wiadomo jakich fajerwerków, no to wszystko naprawdę prezentuje się świetnie. Ja ten film bardzo lubię jeszcze z jednego względu, ponieważ on stawia bardzo istotne pytania dotyczące wiary, ale nie wiary w Boga niekoniecznie, czy wiary w istnienie obcej cywilizacji, tak? Niekoniecznie. E, najbardziej podoba mi się to chyba tutaj, że zrobiono tutaj z tematu, który często pojawia się w, w, w kinie, coś zupełnie innego. I co więcej, tutaj nie starają się twórcy nam narzucić jakiegoś światopoglądu dotyczącego właśnie wiary w Boga, czy też w, w istnienie obcych cywilizacji. To jest tylko przyczynek do postawienia sobie kolejnych pytań dotyczącego przede wszystkim tego, jak istotna jest wiara w naszym życiu, ale niekoniecznie wiara właśnie w Boga, czy w, w inne cywilizacje, tak? Tylko wiara sama w sobie. Dlaczego ona jest tak istotna w życiu człowieka? Bardzo, bardzo ten film lubię, cenię i bardzo do mnie przemawia. Więc ja gorąco zachęcam, jeśli jakimś cudem jeszcze tego filmu nie oglądaliście, um, naprawdę myślę, że to jest doskonały film. I kolejny film z lat dziewięćdziesiątych, czyli Dzień Zagłady. Moi drodzy, film katastroficzny. I ja chcę Wam powiedzieć, że nie każdy film katastroficzny jest katastrofą. To jest właśnie jeden z nich. Ja wiem, że jest wiele osób, które pewnie powiedzą, że to nie jest dobry film. Według mnie naprawdę jest okej, szczególnie porównując go do innych tytułów, do innych filmów katastroficznych, które są po prostu naprawdę jedną wielką katastrofą. Ten film stoi naprawdę na dobrym poziomie. Efekty specjalne są, no trzeba, do, trzeba to tutaj powiedzieć, że są kiepskie, ale myślę, że to nie jest najważniejsze w tym filmie, bo tutaj jest, te akcenty zostały trochę inaczej rozłożone. Aktorstwo jest całkiem niezłe, Morgan Freeman w roli prezydenta, no tutaj jest wszystko ok. W ogóle zastanówmy się może przez chwilę, dlaczego najczęściej filmy katastroficzne są takie złe? Dlatego, że nie wyrywają się w ogóle spoza pewnego utartego schematu. A najczęściej to wszystko jest takie zamerykanizowane. Tutaj mamy głównego bohatera, który ratuje świat i to wszystko jest takie banalne i sztampowe i tak dalej. No właśnie, a ten film taki nie jest. Tutaj bardzo cenię twórców za to, że oni wyłamali się z tego schematu. Oczywiście, no ten schemat jest jakoś tam zrealizowany, ale mimo wszystko nie jest to tak przewidywalne jak w, w, w innych filmach. Więc ja bardzo, bardzo cenię to, że tutaj próbowano jednak ten schemat chociażby zmodyfikować i jednak widza zaskoczyć. Więc tutaj jest ten element takiego zaskoczenia, co ja bardzo cenię. I jeszcze, moi drodzy, ścieżka dźwiękowa. Według mnie naprawdę ta muzyka jest bardzo dobrze skomponowana. Nie ma tutaj jakichś fajerwerków, nie wiadomo jakiego arcydzieła, ale ona spełnia świetnie swoją formę. Ona naprawdę nadaje takiego klimatu, ma swoją głębię.
Dodaje takie, ta, takiej atmosfery grozy i tajemnicy, niepokoju, więc naprawdę fajnie to wszystko tutaj wygląda. I w ogóle za poruszenie też tego, tego tematu związanego z taką pewną um, selekcją i kategoryzacją ludzi, taki bardzo kontrowersyjny temat ze względu na chociażby ich wiek i zdolności um, różnego rodzaju, tak? To jest bardzo interesujące, że ten temat muśnięto, ale jednak muśnięto. Więc ja polecam naprawdę, jeśli dotychczasowo, dotychczasowe propozycje były fiaskiem, myślę, że warto spróbować. I jeszcze dwa tytuły tej dekady, których nie mogło tutaj zabraknąć. Aż się dziwię, że dopiero teraz je skompletowałam tutaj, mam je na półce. Moi drodzy, Kevin sam w domu i Kevin sam w Nowym Jorku. Um, no, myślę, że każdy z Was oglądał Kevina przynajmniej ten raz w życiu. Myślę, że nie dało się tego uniknąć. Um, ja akurat jestem fanką tych filmów, naprawdę je uwielbiam, mają swój ogromny urok, świetnie mi się kojarzą z moim dzieciństwem, więc ja naprawdę je bardzo, bardzo lubię. Udało mi się upolować wersję z lektorem polskim, tutaj akurat w tym przypadku bardzo, bardzo mi zależało, żeby ten lektor polski był. Ja na ten temat nie będę się rozwodzić, bo świetnie te filmy znacie. Jeśli chcecie dowiedzieć się jakichś, jakichś ciekawostek z planu tego, jak to wszystko było kręcone, to ja gorąco Wam polecam serial Netflixowy, tak? Nie przesłyszeliście się, Netflixową produkcję dotyczącą właśnie y, takich kultowych filmów, które, y, które towarzyszyły nam w, w, w miarę dorastania, tak? W miarę upływu czasu. Tam są tytuły właśnie takie jak, nie wiem, Dirty Dancing, y, Kevin sam w domu, Powrót do przyszłości, więc gorąco Wam polecam zerknąć sobie na ten, tem- na ten tytuł, bo tam właśnie dowiadujemy się tego wszystkiego, jak te, jak te produkcje powstawały, jak doszło do tego, że, że w ogóle ten pomysł się pojawił, jakie pojawiły się problemy w trakcie realizacji tego filmu i tak dalej. Więc ja gorąco Wam polecam ten serial, to jest tytuł The Movies That Made Us. I tam właśnie możecie się dowiedzieć o, o wiele więcej na temat Kevina. I ja Wam tutaj tylko taką ciekawostkę powiem, że to, co nam się najbardziej kojarzy z tym filmem, to na pewno dom sam w sobie, tak? Tam ma przecież miejsce um, cała akcja tego filmu, tam są rozstawiane te wszystkie pułapki i tak dalej. No to, moi drodzy, teraz ciekawostka, ten film w ogóle nie był kręcony w domu jako takim. Tak, nie przesłyszeliście się. A więc gorąco Was zapraszam do obejrzenia tamtego, y, tamtego serialu, chociażby jednego odcinka właśnie poświęconego tej produkcji. No to lecimy dalej.
Jeśli jeszcze nie wiecie, to zaraz się dowiecie. Jestem wielką fanką Toy Story, a więc musiałam uzupełnić swoją biblioteczkę o część drugą. No tak, moi drodzy, nie miałam części drugiej, miałam tylko pierwszą i trzecią. Na temat czwartej wolę się w ogóle nie, nie wypowiadać, bo ona dla mnie nie istnieje, to jest dla mnie jedno wielkie nieporozumienie, pomyłka. Ja nie chcę zaakceptować faktu, że coś takiego w ogóle powstało, tak? Ja części drugiej nie miałam, bo z tej trylogii, można powiedzieć, no wiem, to jest ta część czwarta, ale przez długi czas to była trylogia. Ta część druga niezbyt mi się, znaczy ona mi się podobała, ale mnie bardzo denerwuje postać Jessie. Ja wiem, ja nie lubię Jessie. Czy jest tam ktoś na tym całym świecie, kto ma podobne odczucia? Kogo ta postać denerwuje? Jestem bardzo ciekawa, dajcie mi znać. I piosenka o Emily też mi się nie podoba, więc nie wiem, powiedzcie mi, powiedzcie mi, moi drodzy. No ale wracając do tego filmu, obejrzałam go sobie jakiś czas temu po raz kolejny yy, i naprawdę, słuchajcie, on jest bardzo, bardzo dobrze zrobiony. Ja w ogóle Toy Story uwielbiam, cenię za bardzo wysoki, wysoki poziom realizacji, za błyskotliwy humor i naprawdę to, postać Rexa, postać Hama, no po prostu ja ich uwielbiam, to jest cudowne, ale nie tylko dlatego ja tak to lubię, bo jeszcze, co warto zauważyć, mamy tam mnóstwo odniesień do popkultury, mamy te, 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 Toy Story jest bardzo intertekstualne, szczególnie to widać właśnie w części drugiej, kiedy mamy postać Zurga i odniesienia do Star Wars chociażby, więc naprawdę, naprawdę e, ja te, e, te serię filmów e, bardzo, bardzo cenię. No, mogłabym długo, długo Wam tutaj o tym e, opowiadać. Czwartej części nie akceptuję w ogóle, tak jak Wam powiedziałam, Sztuciec to jest w ogóle jakaś wielka pomyłka dla mnie. Um, właśnie, a jeśli chodzi o ten temat, to jeszcze chcę Wam coś powiedzieć, bo y, nie wiem, czy Wy też zauważyliście, ale ja zauważyłam taką tendencję od paru ładnych lat y, tworzenia postaci pokroju Sztućca. Oczywiście Sztuciec tego nie, za, nie zapoczątkował, on jakby w, z tym nurtem tej rzeki, można powiedzieć, um, wypłynął na powierzchnię. Um, no, nie wiem, czy Wy też to zauważyliście, ale teraz jest taka tendencja tworzenia bohaterów niby zabawnych. Um, oczywiście zabieg wprowadzania tego typu postaci jest dobrze znany i lubiany, jest bardzo funkcjonalny, on się świetnie sprawdza. To jest wprowadzenie postaci takiej nieco głupiutkiej, takiej niezdarnej, czasami ślamazarnej, no tego typu ma cechy osobowościowe taka postać. I to się świetnie sprawdza. To naprawdę działa i działało przez wiele, wiele lat, ale od pewnego czasu możemy zaobserwować, że zamiast tej postaci, tego typu postaci, mamy postać zupełnie inną, bo postać niestety Kretyna, tak możemy powiedzieć. Ta postać jest po prostu tępa. Ona nie jest urocza w tym, że czegoś nie wie, albo się potknie, albo jest taka słodka, urocza, czy jakaś tam jeszcze, bo tutaj mamy cały wachlarz tych, y, tych cech, y, żeby wpisać się w schemat właśnie takiej postaci. Nie, mamy po prostu idiotę, tak możemy po prostu powiedzieć wprost. I mnie ma- bardzo martwi ta tendencja, niepokoi i boli, bo ja zawsze miałam dużą, dużą dozą sympatii, pałałam do, do tego typu postaci, a tutaj widzimy, no, że ta tendencja idzie w bardzo niepokojącym kierunku. Moi drodzy, mam nadzieję, że, że powrócą te złote czasy, kiedy, kiedy na ekranie gościły postacie jednak um, zabawne, a nie... No właśnie, już sami sobie dopowiedzcie. Mnie to też martwi z tego względu, że dzieci po prostu to oglądają, bo najczęściej właśnie w filmach animowanych to się pojawia, skierowanych do najmłodszych. I jednak to, że dziecko ma kontakt z takim tworem kultury, to wykształca w nim pewne poczucie smaku i poczucie humoru. Bo na to naprawdę ma, kultura ma bardzo duży wpływ na, na nas, na ludzi i w szczególności też na dzieci, które dorastają z określonymi tytułami, naprawdę uczą się pewnych wzorców, pewnych y, schematów zachowań i też właśnie wypracowują sobie pewne gusta, tak? Więc to jest bardzo niepokojące według mnie, że coś takiego ma miejsce. Warto też zwrócić uwagę, że kiedyś bardzo często pojawiały się postacie, które były inteligentne, chociażby Laboratorium Dextera. I to był hit na Cartoon Network, to też w Polsce się u nas właśnie pojawiło w, w, we wczesnym, nie wiem, to były późne lata dziewięćdziesiąte. No i później ta seria była kontynuowana, o ile dobrze pamiętam. No i w ogóle taka tendencja właśnie do, do obrazowania też postaci inteligentnych, które były pewnym wzorcem dla dzieci, to było bardzo, bardzo dobre. No już nie będę tutaj się nad tym rozwodzić, bo mogłabym bardzo dużo tutaj na ten temat powiedzieć, no ale widzimy coś całkiem przeciwnego w kinie. Teraz film odnoszący się do drugiej wojny światowej. Um, film związany właśnie z zamachem tak zwanego, na tak zwanego kata Pragi, czyli Reinharda Heydricha. Jest jeszcze jeden tytuł, który chciałabym Wam polecić, a tutaj go nie mam, czyli Operacja Anthropoid, która też z tym tematem jest silnie związana. Tam mamy y, Cilliana Murphy'ego chociażby, y, który, ten film jest bardzo dobrze zrealizowany, ten też jest bardzo dobry, ale Operacja Anthropoid jakoś bardziej chyba do mnie, z tego co pamiętam, przemówiła. Y, przypominam Wam tylko, że jest to mimo wszystko film poświęcony zakupom książkowym, a nie recenzjom, więc ja y, niektórych tytułów mogę, y, no, mogę nie pamiętać ich aż tak dobrze, więc mi wybaczcie, jeśli czasami będę mniej konkretna niż zwykle. No dobrze, więc ten tytuł polecam i Operację Anthropoid przy okazji także.
I teraz film dla fanów muzyki, ale nie tylko, bo dla fanów kina także. Film legendarny, czyli Amadeusz. Ja bardzo się cieszę, że właśnie tę wersję udało mi się zdobyć, bo jest to wersja dwupłytowa. Moi drodzy, na tej drugiej płytce mam film dokumentalny właśnie odnoszący się do tego, jak ten film powstawał, więc jestem bardzo ciekawa um, już tego wszystkiego. Film jest doskonały, jest naprawdę świetnie zrealizowany, dużo pięknej muzyki. Nie będę tutaj za bardzo wchodzić w szczegóły, ale jeśli nie oglądaliście, ten film dotyczy, można powiedzieć, pewnego pojedynku kompozytorów, ale ta rywalizacja nie jest tak naprawdę taką za bardzo rywalizacją, ponieważ ta walka między innymi, między nimi jest bardzo nierówna. Tutaj jest duża doza takiej subiektywności w tej całej opowieści, nie mylić z technikami subiektywizacji, bo to jest jednak coś innego. Tutaj wcielamy się w zasadzie w, w, wręcz w, w jednego z kompozytorów, który właśnie rywalizuje, rywalizuje z Amadeuszem. Tak? No i jest to, tak jak powiedziałam Wam, walka bardzo nierówna. Tutaj tego kompozytora wręcz trawi, możemy powiedzieć, takie poczucie niesprawiedliwości, że Amadeusz dostał taki talent od Boga, mimo tego, że prowadzi taki hulaszczy tryb życia i w ogóle z tym talentem swoim tak naprawdę się nie liczy, nie wykorzystuje go według, według naszego głównego bohatera tak, jak powinien wykorzystywać i można powiedzieć, że go tak trwoni. A on, który ciężko pracował od dziecka, który chciał tworzyć piękno, to było jego wielkim marzeniem, no jego, jego wysiłki, można powiedzieć, są kompletnie nieudane, kończą się porażką i nie jest doceniany w ogóle w swoim środowisku i czuje się bardzo pokrzywdzony, że tej Bożej iskry no, jemu akurat zabrakło. Więc ja gorąco Wam ten film polecam, jest świetnie zrealizowany. Jeśli chcielibyście poznać e, moje zdanie e, na jego temat w takiej dłuższej formie, to ja Wam e, gorąco Was zachęcam do zerknięcia e, na mój inny film, film o artystach, jest też film o artystkach. Te dwa filmy właśnie obrazują to, jak artyści byli portretowani w kinie. Są tam właśnie różnego rodzaju propozycje i tytuły, które omawiam, więc gorąco Was zachęcam do zerknięcia na ten film. No i teraz film, myślę, że bardzo dobrze Wam już znany, czyli Parasite, czyli no tutaj mamy zdobywcę Oscarowego, tak <laughs> możemy powiedzieć. Świetny film, ja bardzo mu kibicowałam. Bardzo, bardzo e, duże wrażenie na mnie zrobił. Spodobał mi się nie tylko ze względu na e, sam poziom, bardzo wysoki poziom realizacji, e, na to, jak świetnie został skonstruowany, ale też jakie przesłanie ze sobą niósł. To jest film, który, który świetnie się sprawdza na wielu polach. Bardzo często jest tak, że jednak filmy wypadają bardzo różnie, to znaczy Albo są świetnie zrobione technicznie, a ich inna strona kuleje, albo jest odwrotnie, tak? Tutaj naprawdę to było y, świetnie wszystko zrównoważone i ten film jest doskonale zrobiony pod względem technicznym i też y, świetnie, y, świetnie właśnie skonstruowany, świetne wartości ze sobą niesie. Mamy tam dużo teatralizacji, mamy tam dużo metafor, ale takich bardzo dobrze prze-, w przemyślany sposób skonstruowanych, które doskonale w-, wplatają się w całą fabułę, nie są, wiecie, takie wyciosane w, i nie wyróżniają się za bardzo. Przykładowa scena, taka bardzo metaforyczna, która świetnie, świetnie, w, świetny wgląd w taką em, e, kondycję społeczeństwa nam daje i w to, jak realia kulturowe się zmieniły, czyli scena, w którym narzędziem zbrodni, tak możemy powiedzieć, jest smartfon. A co to nam mówi, moi drodzy? No to nam mówi przede wszystkim to, jak zmieniły się nasze czasy. Kiedyś, kiedy człowiek drugiemu człowiekowi chciał zrobić krzywdę, można powiedzieć, że odnosił się bardziej do tych aspektów fizycznych. Dysponował na przykład nożem czy też pistoletem, tak? A tutaj mamy coś zupełnie innego. Tutaj narzędziem zbrodni jest smartfon, a więc informacja. Teraz żyjemy w zupełnie innym środowisku kulturowym. Współcześnie, kiedy, współcześnie, no tak, kiedy człowiek chce zrobić krzywdę drugiemu człowiekowi, może to zrobić w bardzo łatwy sposób, posługując się właśnie informacją, czy sprawdzoną, czy nie, no to już czasami niewiele osób tak naprawdę obchodzi. Istotna jest właśnie ta informacja, która może w bardzo łatwy sposób niestety zniszczyć człowiekowi życie. Więc ja Parasite gorąco Wam polecam, jeśli, jeśli, jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, bo naprawdę warto. Pozostajemy w kręgach azjatyckich, tak możemy powiedzieć. Kolejny reżyser Kim Ki-duk, Korea Południowa i film Time. Ja wiem, że Kim Ki-duk jest no, takim teraz twórcą kontrowersyjnym, znaczy był, bo już od nas tutaj niedawno odszedł. Może zostawmy teraz na, na chwilkę te, te wszystkie niuanse dotyczące tego, czego się dopuścił, jakich występków i, i wszystkich jego działań. Skupmy się teraz na jego twórczości, która jest niezwykła, bardzo charakterystyczna. I tutaj też Wam od razu powiem, że parę lat już upłynęło od kiedy, od kiedy oglądałam jego filmy. Z jego twórczością no już dosyć dawno temu się poznałam. Zaczęłam chyba od filmu Łuk, o ile dobrze pamiętam, ale mogę się mylić. Jego twórczość jest bardzo charakterystyczna w swojej formie. To, co bardzo wybija się na pierwszy plan, to bardzo duża rola ciszy w jego filmach. No to jest taki paradoks, można wręcz powiedzieć, bo to, co nam się kojarzy z filmami ogólnie, to przede wszystkim dialogi, tak? Ta interakcja między bohaterami, to jest bardzo istotne. Na tym często się bazuje, tak? Tworząc e, konkretną linię fabularną na przykład i budując e, konstrukcję psychologiczną postaci, czy też e, pewne relacje międzyludzkie. A tutaj mamy coś przeciwnego, tutaj bardzo dużą rolę e, właśnie pełni cisza, to ona jest bardzo funkcjonalna, wypełnia tę przestrzeń, daje też du- duże pole do interpretacji widzom i kieruje naszą uwagę w zupełnie inne, niestandardowe punkty. Więc naprawdę to, to kino jest bardzo godne uwagi. Ja tutaj mam film Time, który, który no, wiąże się z pewnym motywem już dobrze znanym w kinematografii. Motywem znaczenia twarzy. Tutaj wręcz jest postawiony znak równości między twarzą a samym człowiekiem, między innymi jego osobowością. Ten motyw widzimy choćby w filmie Vanilla Sky, który jest remake'iem filmu Abre los Ojos. Warto, warto zobaczyć, ja akurat um, no, jestem fanką właśnie Vanilla Sky. No ale tutaj w filmie Time w bardzo niestandardowy sposób Kim Ki-duk podszedł do tego tematu, ponieważ mamy tutaj do czynienia z historią na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że sztampową, bo y, związkiem między dwojgiem ludzi, y, który no, zaczyna się rozpadać, tak? Aż w końcu finalnie rzeczywiście się rozpada i dziewczyna, starając się rozpaczliwie jakoś podtrzymać tę relację, odzyskać e, swojego ukochanego, decyduje się na e, krok bardzo, bardzo kontrowersyjny i odważny, czyli operację plastyczną twarzy. Ale nie chodzi tutaj o jakąś kosmetykę, ale o zmianę swojego wyglądu, drastyczną zmianę e, swojego wyglądu, tak aby jej ukochany w ogóle jej nie rozpoznał. A dlaczego ona to robi? Dlatego, że chce na nowo rozpocząć z nim życie. To jest bardzo, bardzo interesujące podejście do tego tematu i możemy powiedzieć, że rzuca nowe światło na, e, na samo powiedzenie, że chciałoby się zacząć od nowa, prawda? Więc y, nie pamiętam, powiem szczerze Wam, jak dokładnie ten film się kończy, więc jestem bardzo ciekawa. No i chcę ponownie wyruszyć w tę w tę przygodę z bohaterami, ale już sam pomysł jest naprawdę bardzo oryginalny i ja bardzo go doceniam. A teraz Teoria Wszystkiego, czyli film o Hawkingu, o naukowcu, którego myślę, że świetnie znacie. No ten film trzeba przyznać, że dzieli ludzi, ponieważ część osób zarzuca mu, że no o tej nauce to tutaj jest niewiele. Trudno się z nimi nie zgodzić, rzeczywiście o nauce tutaj mamy no nie za dużo. Oczywiście troszkę jest, no bo jednak trudno, żeby nie było, skoro jest to film o naukowcu. No ale trzeba przyznać, że twórcy zdecydowali się tutaj na coś zupełnie innego i na rozłożenie tych akcentów między właśnie kwestie związane z jego karierą i z jego życiem prywatnym, tym jak zmagał się z, ze swoimi problemami z chorobą. Trzeba właśnie podkreślić to, że no po pierwsze nie jest to film dokumentalny, to jest oczywiste, ale też y, nie jest to historia pokazująca rozwój kariery naukowej. To jest historia przede wszystkim człowieka, który miał marzenia, miał ogromną pasję, miał wielkie serce do tego, co chciał zrobić, czego chciał dokonać i musiał zmierzyć się z ogromnymi problemami i przeżywał dramat. To jest historia o tym i o tym trzeba pamiętać.
Moi drodzy, to, co warto tutaj zauważyć, to też to, że jest to film bardzo dobrze zrobiony technicznie. Mamy tutaj zabawę formą, zabawę montażem, zabawę filtrami, kolorystyką, więc naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Według mnie momentami jest to jednak przesadzone, na przykład ta scena, kiedy grają w krykieta, ale ona naprawdę prezentuje się jak taki obraz impresjonistyczny, więc te kadry są piękne. Ja malarzy impresjonistycznych uwielbiam, więc to bardzo mi się podobało, ale no muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o jednak te ramy filmowe, to było to nieco przesadzone. No ale mniejsza o to. Scena końcowa, fantastyczny montaż i bardzo, bardzo yy, poruszająca yy, sekwencja. Więc ja gorąco Wam ten film polecam, jeśli właśnie takie tematy Was interesują. Jest według mnie naprawdę bardzo, bardzo dobry i bardzo poruszający. I na sam koniec, słuchajcie, film, który uwielbiam, a którego mnóstwo <laughs> osób nie znosi, czyli This Is It o Michaelu Jacksonie. Moi drodzy, jest to film o przygotowaniach do ostatniej trasy koncertowej Michaela Jacksona, która w, w, z wiadomych względów się nie odbyła. Um, ja ten film bardzo, bardzo lubię. On jest według mnie fantastyczny. Oczywiście musimy być świadomi tego, z jakich materiałów on został stworzony, zmontowany, tak? To był, to jest film, który został zmontowany z fragmentów nagrań, przygotowań. To nie jest film, który został w standardowy sposób zrealizowany, z przemyśleniem wszystkich ujęć, z doskonałym udźwiękowieniem i tak dalej. To naprawdę nie jest tego typu tytuł. Um, według mnie jest to film doskonały, bo właśnie przy tych wszystkich swoich, powiedzmy, no takich wadach, które, które niektóre osoby wskazują, jest, yy, niesie właśnie bardzo silny ładunek emocjonalny. To są nagrania spontaniczne, to są nagrania yy, bardzo, bardzo, no takie, no sami wiecie, co mam na myśli. To jest film jednak dokumentalny, tak? Więc to zupełnie inaczej się wszystko odbywało. Yy, Niesamowita frajda, niesamowite przeżycie obserwowania Michaela Jacksona przy jego pracy. Tak jak Wam wcześniej wspominałam, w moim sercu ogromne miejsce zajmuje muzyka, to jest moja wielka pasja, więc samo, sama możliwość podpatrywania właśnie Michaela Jacksona, który pracuje nad, nad, nad swoją, no nad tym wszystkim, tak nad każdym szczegółem, dopasowuje pewne kroki do dźwięku, wskazuje pewne wady, co można ulepszyć, no i tak dalej, i tak dalej. To jest dla mnie wielkie przeżycie, wielka frajda i wielka radość, więc ja ten film musiałam mieć u siebie po prostu. No dobrze, a na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i oczywiście zapraszam Was do oglądania kolejnych filmów na kanale. Cześć!